To kolejny odcinek na tym kanale i dzisiaj będzie. Długo wyczekiwaliście na ten odcinek, że pokażę wam mojego nowego Tak. No i nadszedł dzień. I to jest oto on. Nie lubi się go nagrywa. Ale no cóż, trzeba. Czy wam go tak pokażę? Bo ty... Oleluja. On się boi jeszcze, więc go nie będę wyciągać. Jest długowłosy, tylko jeszcze na razie jest malutki. No tak. Tak się prezentuje oto. Taki czarno-biały. Nazywam go Pandzia. <laughs> To jest jego klateczka. Nie zwracajcie uwagi na naklejki. Tak. Tu ma w ogóle taki basenik z piaskiem. No kurde, o. <laughs> Długowłosy. W ogóle tak ciężko. Normalnie ja chciałam bardzo zdobyć długowłosego chomika, no ale wiecie, jak są jakieś chomiki w zoologicznym, to trzeba wziąć. A był długowłosy, bo ja poprosiłam właśnie mamę, żeby powiedziała pani, żeby może być długowłosy. Ja miałam wcześniej inne niemniki i patrzcie, co wygryzły. One tak sobie gryzą to i ten placha. Ojeja, jaki słodki. No, myje się na razie. Niestety. Aha. Ui, ui. Może wyjdzie. Może. A to moja reszta zwierząt, Lila. I Kiteł. O tu tiki tiki. Ojeje. Jaki słodki i Lilusia. Kiti, kiti, kiteł, kiti, kiti, kiteł. On uwielbia tu być. Uwielbia jeszcze być tu. I tu. No, a to jest właśnie mój niomnik.
Tyle.
Tam, tam, tam. Uwaga, Lilionusz. Ej, ale dziwnie się zacina. Lilionusz Pospolitus. Wchodzi na sterta. A tam jest kiteł. I zaraz będzie bitwa. Wii! Albo jednak nie. Tak, jestem słodki. Nie wchodź tam. Je, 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 je. No. I jesteśmy przy niomniku. Teleport. On tu sobie coś, nie wiem, robi. Myje się. A mycie niomnika zajmuje jakieś, nie wiem, 5 godzin. <laughs> Nie no, żarcik. Ale długo zajmuje. Więcej od kitła. A kiteł jest czyściochem, jak nie wiem. W sumie Rysiek. Mój kiteł się nazywa Rysiek, ale nazywam go Kiteł. A ten się nazywa Pandzia. Uuu. On jest malutki na razie, widać, że <clears throat> on jest taki...
Ojej. Będzie go tak nagrywać. Tu jest słodziaczku. <clears throat> Chyba was zauważył. Jomnik, tum, tum. A, nie, jednak nie. Tak. Niomnik, niomnik, niomnik. A to jest kiteł Pospolitus. Nie wiem, jeszcze jaki czyścikuś. Idzie do was. Ui! Uj, jaki słodki jestem. No i poszedł sobie. Tam, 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 tam. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. My jesteśmy przy jamniku, który cały czas się myje. Duda. I Lilianusik. Kitusik. Lilianusik. Kitusik. Tom, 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 tom. No i sobie poszedł. Leży. Tom. Tom, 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 tom. Tom, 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 tom. Typowy kiteł. Tutaj lubimy. Uj, uj. Niomnik, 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 niomnik. Was zauważył. Zauważył. Tum, tum. Widać chyba, że się nie rusza, a więc może nagram jeszcze jeden odcinek? Ale z życia niomnika, a nie wszystkich zwierząt, jak na przykład tego tu pana. Oto. Leniucha. Jak i oto tego, który też jest leniem. Tylko że oba te zwierzęta mają taki problem, że one są nocne. Mam jeszcze szczurki, ale ich na razie nie będę pokazywać. Ojejo. Aha. Super. O, idzie, idzie, idzie. A nie. Idzie, idzie, idzie. Taką <laughs> całą puperaj to. Idzie, idzie, idzie. Idzie. Wii! Nie gadaj, że poszedł pić. Ów nie. Wii! Nareszcie się uaktywnił. Jest taki cały. Ma taką plamkę na dupci i plamkę na plecach. I coś je. Co? Trudno stwierdzić.
Pff. Dobra. To tak się prezentuje życie moich zwierząt wieczorem. Może zrobię jeszcze odcinek rano. To pa! Oj, teraz będzie wspinaczka. Tu, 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 tu. Tu. <laughs> Chyba się skap. Oli, słodki różowy nosek. Dobra. Pa! Paniumnik. Słodziaczek.